Siemanko widzowie, i w tym odcinku robię taki szybki odcineczek, bo chcę wam pokazać, jak przywrócić oof do Robloxa. Tak. Roblox o tym nie wie, bana nie dostaniecie. Patrzcie, co wystarczy zrobić. Najpierw... Nie, czekajcie. Ja to źle... Nie, dobrze robię, tak. Wchodzicie na ten filmik, link macie w opisie i potem odpalacie opis tego filmiku i bierzecie to. Ten link. Potem pobieracie oof. To zamykacie. To też zamykacie. Potem, gdy macie już to też jest ouch, ale jak klikasz, pięknie słyszysz oof. Teraz robimy tak. Idziemy do Roblox Player, mamy tutaj. Klikamy prawym przyciskiem myszy. Otwórz lokalizację pliku. Potem jeszcze raz Roblox Player, otwórz lokalizację pliku. I teraz najważniejsze. Content, sound. Teraz musi mi się tam załadować, bo nie wiem, co się dzieje z tym ładowaniem dźwięków. Nie wiem, czy tak jest też u was. I mamy ouch. I mamy to da, dach, dach. Okropne to. Znaczy, jakby się przyzwyczaić, nie jest złe, ale nieważne. Robimy nowy folder i nazywamy go jak chcemy. Nazwę LOL. Po prostu. Nazywacie jak chcecie. LOL. I czekajcie. I właśnie to, tego jak widzicie nie ma, to jest tutaj u nas w LOL. Teraz odpalacie swoje pobrane pliki i bierzecie oof. Bierzecie sound i do tego sound wklejacie to ouch. Teraz klikacie tutaj. No i macie właśnie takie to oof. Teraz wam pokażę. Wbiję sobie na Robloxa, na Build Boat for a Treasure. Byle jaką gierkę, działa na każdych gierkach. No jestem na łódkach, nie pytajcie się o przebranie Silly Fangirl Osu i patrzcie. <laughs> Dosłownie przywraca oof do Robloxa. Dlatego no co? Mam nadzieję, że poradnik się przydał. Co to ktoś ma za ścianę? No i co? To by było na tyle. Pa!